Witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony ja, a oto i druga część odcinka serii Techniczny YouTube. Na samym starcie chciałbym Was zaprosić do poprzedniej części, w której przedstawiłem Wam kilka możliwych teorii, dlaczego YouTube ukrywa filmy i ucina zasięgi niektórym YouTuberom. W tej części przedstawię Wam kilka sposobów, jak poradzić sobie z ukrywanymi filmami jako widz i twórca. Zaczynamy od widza i pierwszą rzeczą, jaką widz powinien zrobić, by nie przegapić filmów danego twórcy, to kliknięcie w dzwonek znajdujący się obok przycisku subskrybuj, a następnie zaznaczenie opcji chcę otrzymywać powiadomienia. O tej opcji wspomina naprawdę dużo youtuberów, jednak wydaje mi się, że większość z nich tak naprawdę nie zdaje sobie sprawy z tego, co ta opcja daje. Wybierając tą opcję, jedyne co się zmienia, to to, iż YouTube od tej pory będzie wysyłał nam wiadomości z powiadomieniem, gdy youtuber prześle nowy film na naszego maila, którego użyliśmy przy rejestracji naszego konta YouTube. No i rzeczywiście jest to dobry sposób, by nie przegapić żadnych filmów, pod warunkiem, że często zaglądamy na naszą pocztę. Kolejnym sposobem dla widza, by nie przegapić żadnego filmu subskrybowanych kanałów, jest pobranie subskrypcji w formacie RSS, a następnie przeimportowanie tego pliku do wybranego czytnika RSS. W skrócie, dzięki temu będziemy mogli stworzyć osobny subbox, który jest niezależny od subboxa YouTube'a. Sam korzystam z tego sposobu i jestem naprawdę zadowolony. Poradnik, jak to zrobić i jak to działa, pojawi się na moim kanale już za tydzień. No dobra, teraz kilka sposobów, co twórca może zrobić, gdy YouTube ukrywa jego filmy. Pierwszy sposób i chyba najprostszy do zrealizowania to zachęcenie widza do wykonania jednego z wcześniej wymienionych sposobów. Drugi sposób jest delikatnie trudniejszy, ale dalej myślę, że nie będzie z nim większych problemów. Mowa tutaj o stworzeniu wtyczki do przeglądarki w wybranym kreatorze online i udostępnienie jej swoim widzom. Osobiście polecam Wam stronę weebs.com, do której znajdziecie link w opisie. Jest to chyba jeden z najlepszych i najprostszych kreatorów wtyczek za darmo. Tworzenie na tej stronie wtyczki, która będzie informowała widzów o nowych filmach na kanale, jest banalnie proste i opisane krok po kroku. Jedyny minus jest taki, że strona ta nie jest dostępna w języku polskim. Okej, myślę, że po obejrzeniu tych dwóch części poświęconych ukrywanym filmom przez YouTube'a, twoja wiedza na ten temat znacznie się poszerzyła i będziesz już wiedział, co zrobić, by nie przegapić żadnego filmu swoich ulubionych YouTuberów. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie je w komentarzach. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o zostawieniu oceny, komentarza i udostępnienia tego materiału. Tymczasem ja z Wami się żegnam, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku na naszym kanale. Yo!